Witajcie, moi drodzy, na kolejnym filmiku, Sobota na działce. Jest sobota, piękny dzień. Ale moi drodzy, do mszyc, prawda, bo często pytacie, jak z nimi walczyć. W tym roku może i tak dużo ich nie ma z tego względu, że są w miarę zimne noce, a mszyce tego nie lubią. Ale nie bójcie się, one się pojawią szybciej, niż się spodziewacie. I teraz co? W tytule filmu tak napisałem enigmatycznie, jak walczyć z mszycami za około 3 zł, prawda, o co tu chodzi. No i moi drodzy, stary, wypróbowany sposób. Zobaczcie, kolor żółty, taka wstążeczka w pasmanterii, naprawdę 1,5 metra sobie kupiłem. Oczywiście można to pociąć na mniejsze kawałeczki. Zawiązujemy taką, no może w bardziej jakimś widocznym miejscu, tu gdzie są już mszyce. Zaraz wam pokażę te mszyce, że są, że nie sfingowałem tego faktu, prawda? O, taka wstążeczka. Zaraz sobie doczepię ich więcej, zobaczcie, fajnie powiewa, tak. Nikomu nie szkodzi, ściąga. Daj Aniu kamerę, pokażę widzom, że już te mróweczki chodzą, to jest pierwszy znak, więc po tym poznajemy, że jest już inwazja mszyc.
No, ale mrówki chodzą.
I cóż, pokaż kotku, co masz w środku, tak? Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. O, może źle widać, bo po prostu jest światło z drugiej strony, ale już mnie te mrówki oblazły. Także nie mam czasu, muszę to po prostu, najpierw tego liścia po prostu zlikwiduję. Tak, ale tu już jest, zobaczcie, zarzewie tej inwazji. Dużo jeszcze ich nie ma, ale nie obejrzycie się, minie 2, 3, 4 dni, tydzień ciepłej pogody i namnoży się ich tyle, że będzie już potem za późno. Masz, Aniu, kamerę już? Nagrywaj teraz mnie. Dobrze, schodzę już na ziemię, także zobaczcie, wstążeczka powiewa. Dlaczego wstążeczki? Dlaczego kolor żółty? Ten kolor żółty przyciąga właśnie, naukowo jest to udowodniono, biedronki i one po prostu sobie tutaj się nam na tej śliwie tak zaczną się zbierać i zjadać po prostu te wredne, jak my to nazywamy, mszyce. Mszyce same w sobie może drzewa nie zabiją, ale zobaczcie, jak to osłabia drzewo, a osłabione drzewo po prostu jest też bardziej podatne na inne choroby, więc zobaczcie, to jest taki łańcuch, tak? Jak nie zadbamy, nie zwalczymy mszyc, to będzie osłabione drzewo, wyssają soki i po prostu wtedy inne choroby łatwiej atakują nasze drzewa. Drzewa, krzewy, tak, mszyce atakują nie tylko śliwy, nie tylko drzewa owocowe, jabłonie bardzo, bardzo lubią, prawda, obsiadać, czereśnie, zobaczcie, jak macie te czarne końcówki, no to po prostu macie, kolokwialnie mówiąc, przechlapane. Więc walka z nimi jest dosyć trudna, także to jest jeden ze sposobów oczywiście naturalnych. Inne sposoby, możecie jakieś wywary oczywiście robić, tak, czy z czosnku, czy z cebuli, czy z pokrzywy, jak najbardziej, to nie jest nic złego. Możecie oczywiście octem, tak, także bierzecie 10% roztwór octu, 100 ml octu na litr wody i po prostu też tym pryskacie.
Możecie sodą oczyszczoną, to tak zwane te babcine sposoby, tak jak najbardziej można stosować. A jeśli te sposoby nie dają efektu, po prostu macie inwazję taką, że jest czarne drzewo, to nie czekajcie już na te domowe sposoby, bo może być za późno. Po prostu weźcie Mospilan, trudno, pryśnijcie raz, dwa. Efekt będzie piorunujący, będzie natychmiastowy, praktycznie tego samego dnia będą obumarte już te mszyce. Mospilan jest takim środkiem systemicznym, więc on się rozchodzi po całym drzewie, po całym krzewie, tak, przez komórki, przez soki też krążące w roślinie, więc jest to preparat systemiczny, jeszcze raz powtarzam, pryskając nawet niecałe drzewo czy krzew i tak on dojdzie wszędzie. Więc macie efekt, jak powiedziałem, natychmiastowy. A ja spryskałem sobie w tym roku, się przyznam, już na przykład na jeżynach, bo było dużo tych mszyc. I po prostu widziałem już wieczorem, te mrówki chodziły oszalałe, nie wiedziały, co się dzieje, tak już po prostu mszyce były martwe. Tego samego dnia, kiedy był oprysk. Także to tyle, moi drodzy. Nasza jest za 3 zł propozycja. Preparaty są troszkę droższe, więc póki jeszcze nie macie inwazji, zróbcie to zawczasu. Te wstążeczki rozszczepcie. Ja mniej więcej tak rozszczepię jedną, dwie na jedno drzewo. Na pewno na jabłonkach jeszcze dam je, na pewno jeszcze na innych śliwach dam, bo śliwy one bardzo lubią, nie wiem czemu, czarne porzeczki jak siądą, to po prostu potrafią niezłe spustoszenie narobić. Wchodźcie na naszą stronę sobotanadzialce.com.pl, macie linka, odnośnik na końcu tego filmiku też. Tam oprócz planera możecie kupić też już pojawiają się pierwsze roślinki, więc zobaczcie, jakie roślinki dodajemy. Oczywiście nie będzie ich dużo od razu, ale stopniowo będziemy te roślinki tam dodawać, więc zaglądajcie sobie, patrzcie, może wam coś wpadnie w oko. Koszt przesyłki wiadomo, kurierem, tak, zamawiajcie sobie InPostem czy odbiór w paczkomacie, a planer po prostu za darmo przesyłka, wybieracie tylko sobie produkt cyfrowy i ten produkt cyfrowy w plikach PDF, <laughs> Docs, Ania już się niecierpliwi, więc skończę, i ODT, i macie planer u siebie na skrzynce pocztowej. 20 zł. Cześć, moi drodzy.